Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was w kolejnym meczu Veloctera. Dzisiaj jest z nami Ronnie.
Siemanko.
No i jedziemy sobie Real Madryt na Włochy. Potężne zespoły.
Włochy, Włochy.
Zobaczmy, kogo my tu mamy. Okej.
Fajnie. No super. Włochy mają dobry skład. O jest.
Co, pozmieniane dużo?
Znaczy się ten, słabe powołania, nie? No bardziej mi brakuje Di Natale.
Aha.
<laughs> Tego pana mi brakuje. Trzeba sobie poradzić bez niego. Gdzie on jest? A. Tutaj stał sobie. Dobra, takim składem.
Okej, no to ja już tak w sumie patrzę.
Dobra, jeszcze tego tu.
Mam większość.
Dobra, wszystko jest. Tam 10 sekund zaraz. No, w porządku. O.
Zobaczymy. Luka Modric. O, już jakiś...
O Boże, jak tak będziesz bronił Buffon.
Obyś tak bronił Buffon. A jeszcze Buffon na bramce, to super.
Nie. Ale przed chwilą na arenie zrobił takiego klopsa.
Kiksa.
Szkoda gadać.
Tak, też. Teraz się dużo w futa gra. Bo te wszystkie sezony.
<laughs> W fucie padają bramki hokejowe, a tu na bank nie wpadnie.
<laughs> No właśnie.
Oj.
Jakaś hokejówka. Znaczy ja nie wiem tak z moją formą ostatnio. Na razie jeden mecz przegrany, także nic nie mówię.
No. <laughs> A tam w fucie to jestem taki słabiak, że to jest niemożliwe. O, prawie, prawie.
O, inteligentne podanie. Już mi tam przewróciłeś kogoś, super.
<laughs> Nie, nie patrzył, gdzie biegnie. Nie zauważył kolegi.
No, dokładnie.
O! Ajajaj, dwóch wspaniałych bramkarzy.
I wybijamy panowie. No, trzeba powiedzieć.
Ajajajajaj.
Zdecydowanie. O, dobre podanie.
Znaczy się, to było podanie, nie wysunięcie, ale dobrze doszedł.
Powiedzieć. Di Maria.
Leci konterka. Co się stanie się?
Co się stanie się?
Kurczę, ale tam wchodzą. No lol, no nie.
Ale Ronaldo słabe dośrodkowanie z mojej strony. Giovinco, tego, którego... O! Boję się chyba najbardziej.
Elsza. L kolorowy. A Giovinco tam gra za napastnikami, to coś tam chyba nie ugra, ale szybki jest.
Ale szybki na pewno jest. No!
Mhm. W porządku.
Co tam się wydarzyło? Fajnie. Kaka na kolanach.
<laughs>
<laughs>
Tak. Wychodźcie tam jeszcze bardziej. Nie pokazujcie mi się. Na spalone.
Zostawcie na miejscu, zostańcie wszyscy.
Giovinco?
Dobry strzał, Giovinco. Jakby tak strzelał przez cały mecz, to by było super, naprawdę.
Nie dość, że...
Ale obawiam się, że tak może nie być.
<laughs> Nie no, tam trudna sytuacja była. Nie dość, że zablokowany.
A no racja.
Podwójnie był. Ależ wchodzą, nie lubię tego.
Callejon.
Wybij. What the fuck?
Wow, ale podanie. Chyba tego nikt się nie spodziewał.
<laughs> Nawet Balotelli. El kolorowy. Zrób coś. Jasne.
Kolorowy. Czemu kolorowy?
Sam sobie.
Tak sobie właśnie.
Bo szarawy.
Yeah. <laughs>
<laughs> Bo nie szarawy. <laughs>
A Benzema?
Pamiętam.
Benzema walczy.
Było kiedyś. Na Quake'u.
No, no.
El szarawy <laughs> na szarym zdjęciu, El kolorowy, kolorowe zdjęcie.
Nie widziałem.
Tak mi się zapamiętało.
<laughs> Szara. No w sumie coś w tym jest.
No. <clears throat> Och.
O.
Szpica.
Szpica. A jest dla mnie jedyna opcja na niego.
Ja jakoś wolę go na skrzydle mieć, bo tak jakoś jeszcze dograć potrafi, to może coś tam ten Benzema by na pustą albo co innego. Tak to osamotniony Ronaldo z przodu. O! Dobra.
Barzagli, jak ja go lubię tego zawodnika, naprawdę jest świetny. On nie ma dużego tempa, ale czyści wszystko.
Tak na siłę. Siła też się liczy.
Ale ma siłę dokładnie.
Wow. Prawie przejął. <laughs> Lol. Co to było?
Ugh, złe podanie Di Maria.
Ty chycisz to? No.
<laughs> Tak śmiesznie puścił, to by dopiero było.
<laughs>
Znaczy, nie dla ciebie śmiesznie, ale...
Nie, ja bym się też z tego śmiał, bo <laughs> znaczy się
W sumie niewiele byś mógł na to, nie?
zmieniłbym od razu. <laughs>
Ale nie będziesz chyba Buffona wyrzucał.
Nie no, jest jeszcze Marchetti.
No!
Też to jest klasowy bramkarz.
No tak, rację masz, to jest świetne.
Przed chwilą grałem w futa.
No, no.
To co Hart wyprawiał w bramce, to jest nie do opisania.
Ale...
Dwa albo trzy razy z linii wybił mnie.
O, ale to było słabe teraz. Casillas, co ty zrobiłeś? Jak ja lubię tracić bramki po główkach. No cóż.
Nie tyle co porożny, bo tam no, porożny to akurat
No, porównaj jak główka zwykła jest, no to okej, ale to... No cóż, przegrywamy 1-0.
nie. To co ja chciałem powiedzieć, to Hart normalnie dwie z linii bramkowej bronił i tak go z dupy taki bramkarz, nie czarny, nie toc, a tak bronił i to jest beznadziejne, że czasami te zawodnicy mają taką formę, że potrafią.
No ale powiem ci, że już ja te Harta też mam w mojej fucie drużynie na normalnie i I mi się fajnie gra, naprawdę świetnie broni.
<laughs> Ja to z bramkarzy to mam dużo doświadczenia. <laughs> Czego to oni nie zrobili w tej bramce, to <laughs> chyba wszystko widziałem.
No cóż, każdy ma inny, prawda?
Szczególnie akcję Harta. <laughs> To akurat czasami jak taki bramkarz, co takie klopsy popełnia i potem gra taki mecz, to mnie tak zadziwia, że to jest szok.
Nie, powiem ci, że ja, znaczy wiadomo, zdarzyło mi się parę takich, Casillas mi na przykład chciał chwycić piłkę, miał czysto, nikt go nie atakował nawet i nagle wpadła do bramki.
No.
Ja tak, i chyba nawet przegrałem przez to mecz i to jest wtedy najgorsze takie wiesz.
To jest, no właśnie, głupi błąd. O, o.
O, teraz to był błąd ze strony Balo.
<laughs> Postanowił się rozciągnąć.
O, rozciągnę się.
Ach, no to jest Balotelli, ja nie muszę się rozgrzewać. <laughs>
No, <laughs> dokładnie. Prędzej coś takiego.
No co, w końcu znowu bramkę. No co ty robisz?
O, to... <laughs> To się chyba trochę powinien rozgrzać. Chyba nie przemyślał decyzji.
No. No ryzykownie. Giovinco jest dobry na główki, pamiętaj.
O kurde.
<laughs>
O kurde. Ale Ramos czyści.
Niby 1,60 m, a <laughs> mały, a dobry.
O kurczę. Jest, udało się jakoś to powstrzymać.
Aj, źle to zrobiłem.
Leć, Ronaldo.
Uuu, nie, źle przyjmie. Wiedziałem, wiedziałem. Co zrobi? Kurczę.
No właśnie na to liczyłem, dokładnie na to.
To jest właśnie ten błąd, że nie potrafi podać piłki do kolegi. Och, się tutaj cackał normalnie. Dobrze, że to zostawiłeś, bo to było <laughs> warte uwagi.
No.
<laughs>
Bramki nie będę pokazywał, ale to było... To jest tak częsty błąd i tak denerwujący, że to...
No. Raz wchodzi, raz nie wchodzi, to a...
Znaczy w ogóle to powinien moim zdaniem być faul, bo jak tak Ronaldo na niego naciskał, że on nie był w stanie podać, no to...
No.
No ale...
No cóż.
Ja nie będę narzekał, bo zdobyłem bramkę.
<laughs> O.
No i mamy po pierwszej połowie 1-1.
Jeszcze tak statystyki do przeanalizowania.
Nie wiem, staty...
Ho, ho, ho.
O, strzałów mamy masę.
Ale masz posiadanie piłki!
Pobiłeś mnie posiadaniem.
<laughs>
I mi krążysz po skrzydłach ciągle swoimi zawodnikami.
Oj, oj, oj.
Modric.
Się uwolnił nam chłopak, teraz Ronaldo główkę wygra.
O kurczę. Czemu to tam wybiłeś? Dlaczego mi to wybiłeś?
Gdyby doszło do wrzutki, to można było się ostro bać tej akcji. Tak. I nagle piłka zamieniła się w piłkę lekarską i Giovinco z tempa 99 musi robić 40.
No, ale powiem ci, że teraz jakby mam wrażenie, jakby ta piłka była faktycznie cięższa.
No. Lekarską gramy. A ja się chciał uwolnić. Może ktoś umie.
Giovinco.
No jakby tego nie złapał Casillas i to by odbiło, to bym miałbyś tam od razu zawodnika.
<laughs> No. Strzał rozpaczy to był taki. Nie, Ronaldo, proszę, nie, Ronaldo, nie, Ronaldo.
Ronaldo.
Ronaldo!
Ach, szkoda, bo zadryblował.
Zabrakło podkręcenia. Zbyt.
Niestety, to nie jest dwunastka,
<laughs>
w której pewnie by to się działo na bramce. Ale powiem ci, że dwunastkę mi się fajnie grało na przykład. To wiadomo, było trochę OPT, ale...
Ja nigdy nie zapomnę FIFA 07. <laughs> Nie wiem, dlaczego takie bramki wpadały wtedy.
0,7.
Nie, nie, nie. Jest. Ale wstań, chłopie, wybita.
Jak tam leciał Ronaldo, jaki on ma wyskok, to jest niesamowite dla mnie.
No. Jaki walczak.
A
Skarb. Ciekawe, co teraz z Ronaldo się stanie. Czy będzie tworzył duet z Bale, czy nie.
A co, on w końcu przeszedł, Bale? Ja nie wiem, ja się tak nie interesuję.
Właśnie nie wiadomo, nie, jak to będzie, bo Manu chce Bale'a, Manu chce Ronaldo, Real chce tego pana, czy się Real chce Bale. Fuck.
A, myślałem, że jakoś to zmieści może, ale... Buffon jest za dobry bramkarz.
Zobaczymy teraz. Ktoś tam na główkę wyskoczy. Do przodku.
No i teraz mamy kontrę, jak ja to lubię.
Rożne są nieziemskie. <laughs> Real i...
Ale udało się.
Fuck. Znowu jakaś akcja się dzieje się. Ronaldo.
A, już tam składałem się do strzału, nie wyszło.
O, ależ lecą.
O!
O, Giovinco! O!
I wyczyścił pięknie.
Ramos, zimna krew.
No i kogo my tu mamy dostępnego? Leć Ronaldo! O kurde.
<laughs> Dobry przyjęcie jak Balotelli.
Ronaldo, wybieram cię. Ej, no stary, ale nie teraz!
O, leży.
Kto to jest?
Źle. Di Maria chyba. <laughs> Nie wiem. Albo Alonso. Nie wiem, kogo tam masz. Ale się dzieje się. Kaka. Przepuklinę dostał.
Cucaracha.
Chce mi się do sracza. <laughs> Lepiej nie.
<laughs> Może jeszcze poczekaj, ale...
<laughs> Nie! Ronaldo.
No, co ja tu mam zrobić?
No.
Ale Benzema ładnie to uderzył.
Ale tu miotnął zewnętrzną częścią stopy.
Czemu Callejon w ogóle wykonuje?
Nie, nie.
Yeah, Ramos.
Pot z czoła. <laughs> O matko.
<laughs> I tak pewnie zaraz będzie jakaś akcja, której nie przewidzę i... O. A, Buffon. Oj! <laughs> Się trochę nam rozkraczył.
O.
No ładnie.
Żeby spodenki nie rozerwało.
Arbeloa, proszę mi powiedzieć, co ty robisz?
Jest.
Co on robił w tamtym miejscu?
Kto?
Arbeloa.
Patrz na siłę. Pepe. Szkoda, że nie było tak samo jak ze mną.
No.
<laughs> Że Pepe niby nie umiał podać. Ej, ej, ej. Tararara. Kolejna bramka. Ło! Benzema dostaje piłkę. Ronaldo!
Jest.
Tego Benzema nie tyknął. Był spalony. Ach. A, tam znowu się kochali obrońcy.
No jak zawsze w Fifie to bywa, obrońcy.
Uj. Ja też mam dzisiaj problem z podaniami, ale to celność skuteczna.
Celność najważniejsza.
Mhm.
Chiellini, no ale kto mógłby to wyczyścić, jak nie on? Że tak to ujmę.
Leć, Barrio.
Bariotelli.
O, przyjął normalnie, normalny szacunek. Ej, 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 ej.
Ło. A, kurde, Montolivo.
Padłem, ale tam... <laughs> Kto tam się położył na kolana? Ramos znowu to był.
No Ramos oczywiście, no a kto? O, sfaulowali mnie, ratunku, leżę w polu karnym, przecież faul był.
O.
No ale ciekawa końcówka przynajmniej.
No. Bramka tu i tu. Oj, oj.
Wyjdzie. Jest. Halo, macie ktoś piłkę może, czy nie?
Myślałem, że szybki rzut autu.
Poczekam, aż się wybiegasz.
<laughs> Męczysz mi zawodnika. <laughs>
No. Dobra, co tu robi Akaka?
Wow, jaki technik. Nie, znowu się tak niefortunnie odbije. Padnie. O. Tak, jasne. Kocham to. O.
O, Karim Benzema.
Ja.
Pa, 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 pa. A się zdziwiłem, że to podanie od Callejona przeszło.
Co?
No to już.
Udało się. Wow. Nie trypi mi tak. Się rozkręca chłopaczyna. O, trener, co on tam wskazuje? A, czekaj, leca, już, już.
<laughs> Masz lecieć tam, ale gdzie? Tam! Wszędzie najlepiej.
Cały czas do przodu.
O nie.
O! <laughs> Nie!
Co to było?
No i to jest właśnie moje szczęście w Fifie. O tym mówiliśmy, o bramkarzach, nie?
Co?
No przepięknie. Szkoda, że nie stawiłeś, bo to było po prostu miażdżące.
Nie, co to jest smutne po prostu, jak się patrzy na takie coś. Że gdyby mi takie coś wpadło, to nie wiem, normalnie...
No co mam zrobić? Co mam zrobić?
Ja bym zmianę zrobił.
Co?
<laughs> Ja bym zmianę zrobił.
I teraz i tak to już nic nie da.
Jak to nie? Nie.
Wiesz, może Callejon jeszcze tu coś.
Jeszcze kajaku. Fucking bitching. Nie.
<laughs>
Jaki cufal! Niemożliwe.
Callejon! To ten, który powinien być na obronie, właśnie strzela bramki. Znaczy, według niektórych.
<laughs> Jeszcze ja.
No właśnie, bo teraz tak.
<laughs> Czekaj, kończy? Kończył chyba. Nie, skończył.
<laughs> Jaki mecz, ja pierdzielę.
Ostatnie 10 minut.
5 bramek padło.
<laughs> Nawet 11. <laughs>
Jaki mecz, no nie wierzę w to. Dziękuję ci bardzo, naprawdę, grało się niesamowicie.
Dziękuję również.
Dobra, no to tyle od nas, dziękuję wam bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnych meczach Veloctera.
O. Do usłyszenia, cześć.